Jeśli kiedykolwiek interesowaliście się muzyką poważną, musieliście usłyszeć o firmie Steinway and Sons. Ta firma to absolutny klasyk wśród producentów fortepianów i pianin. Produkuje ich około pięciu tysięcy rocznie. Wszystkie kosztują krocie. Tysiące artystów i zespołów szczycą się posiadaniem instrumentów firmy, choć żaden z nich nie otrzymuje za firmowanie marki pieniędzy. Robią to z czystego szacunku dla kunsztu i rzemiosła. Skąd takie uwielbienie? W epoce, gdy wielu producentów korzysta z taniej siły roboczej do budowy swoich instrumentów, Steinway and Sons nadal produkuje w dwóch fabrykach w Nowym Jorku oraz w Hamburgu, gdzie fortepiany wciąż konstruowane są tylko ręcznie. Ceny zaczynają się od pięćdziesięciu tysięcy dolarów, choć na początku kosztowały zaledwie kilkaset. Steinway and Sons została założona w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim przez niemieckiego emigranta Henry'ego Steinwaya na manhattańskim poddaszu. Henry był cieślą, budującym szafki. Pierwszy fortepian zbudował w kuchni swojego domu w Niemczech. Do czasu założenia firmy Henry skonstruował czterysta osiemdziesiąt dwa fortepiany. Pierwszy z nich, wyprodukowany pod szyldem firmy o numerze seryjnym czterysta osiemdziesiąt trzy, został sprzedany pewnej nowojorskiej rodzinie za pięćset dolarów. Przez następne trzydzieści lat Henry wraz ze swoimi synami tworzyli współczesny fortepian. Był to okres niezwykle płodny dla firmy. Powstała wtedy prawie połowa z imponującej liczby stu dwudziestu siedmiu patentów. Fortepiany Steinwaya szybko stały się wyborem rodzin królewskich oraz zdobyły uznanie najwybitniejszych pianistów świata. Zachwyty artystów nad produktami Steinwaya nie uchroniły jednak marki przed kryzysem. Z recesji firma wyszła mocno pokiereszowana. Dopiero kilka lat temu zaczęła odrabiać straty, kiedy w dwa tysiące trzynastym roku przejął ją znany miliarder John Paulson. Dzisiaj marka lśni dawnym blaskiem. Dowodem jakości wykonania jest to, że każdy fortepian Steinwaya konstruowany jest przez niemalże rok. Nic nie jest popędzane. Czytamy na stronie firmy. Niech tak zostanie.